Sprawy z Leksiem. Prosicie, żebym się wypowiedział. Dzisiaj na pewno zrobię live, gdzie będę analizował całą sytuację. Przede wszystkim należy pamiętać, że Leksiu te dziewczyny, większość tych dziewczyn poznawał na Tinderze. Żeby mieć profil na Tinderze, trzeba mieć ukończone 18 lat. Jeżeli jakaś 15-latka, 16-latka, 17-latka zakłada profil na Tinderze, to kłamie, akceptując regulamin, że ma 18 lat. Co pisał do tych dziewczyn Leksiu, no to jest obrzydliwe w większości przypadków. Bo tam, no dziwne teksty padały, nie? Nie wiem, co on miał w głowie, pisząc takie rzeczy. Ale no, zakładał, że te dziewczyny mają 18 lat. Mimo wszystko to, co pisał, było obrzydliwe. Ale czy można go już nazywać, że lubi dzieci? Trzeba to wszystko przeanalizować i dopiero takie oskarżenia wysyłać. Bo tak. Czy chłopiec z bokiem? No, chyba trochę tak. Jednak no ja bym go nie nazywał pedofilem. Poznawał te dziewczyny na Tinderze. Jeżeli jakaś 15-latka zakłada profil na Tinderze, no to kłamie, że ma 18 lat. Więc Leksiu jej już nie spytał o ten wiek, nie? Minimalny wiek uprawniający do korzystania z Tindera to 18 lat. Jeśli twój dostęp do Tindera został zablokowany, ponieważ z daty urodzin, którą podano podczas rejestracji, wynika, że nie masz 18 lat, zostanie on zablokowany przez okres czasu widoczny na ekranie logowania. Czyli te dziewczyny, one fałszują datę urodzenia, żeby korzystać z Tindera. Screeny, że Leksiu jakieś tam dziewczyny prosił o dowód, jak nie wiedział, ile mają lat. Czy w przypadku tej dziewczyny z filmu Konopskiego było inaczej? Nie wiem, ona mi nie odpisuje na razie, więc nie mam informacji. Może Konopski więcej pokaże w przyszłym odcinku. To będziemy mieli większą jasność w tej sprawie. Ale na razie się wstrzymajmy chyba z tym nazywaniem człowieka pedofilem, bo no to są bardzo poważne oskarżenia, nie? Trzeba zebrać cały materiał dowodowy, dopiero wtedy jak coś głosić, jakieś tezy. Widzieliście te różne screeny na Twitterze, tylko że pamiętajcie, że niektóre z tych screenów na Twitterze, no to są od dziewczyn, które tam mają 18-19 lat. I tak, żeby była jasność, ja nie bronię Leksia odnośnie tego, że trochę jest pierdolnięty, że pisze takie, no niektóre te kurwa rzeczy, co tam wypisywał tych dziewczyn, no to pojebane, nie? Że coś tam do mordy będzie wkładał, jak będą spały i tak dalej. Więc to racja, nie? Że trochę pierdolnięty jest, może nawet trochę mocniej, ale z tym oskarżeniem odnośnie pedofilii się wstrzymajmy, nie? I to tylko taki jest mój apel. Wstrzymajmy się, zobaczmy, jaki Konopski rzuci drugi film, bo podobno ma rzucić drugi film i dopiero wtedy będzie można rozpocząć marsz z pochodniami.
Trochę śliska, nie? Z mojej perspektywy. Tak jak gadam z większością tych dziewczyn, no to właśnie wychodzi, że poznał na Tinderze je, pisał kurwa obrzydliwe do nich rzeczy później, ale one dalej z nim rozmawiały, nie zakończyły rozmowy. Moją wypowiedź. Leksiu zachowywał się obrzydliwie, ale z tymi oskarżeniami, że jest pedofilem, należy się wstrzymać, bo takie oskarżenie to może komuś kurwa totalnie spierdolić życie. Trzeba się dowiedzieć, w jaki sposób on się poznał z tą dziewczyną 15-letnią, bo jeżeli na Tinderze, tak jak z innymi, to znaczy, że ona skłamała, że ma 18 lat. Według mnie tą sprawę trzeba zgłosić na policję. Najlepiej jakby te dziewczyny się zgłosiły na policję i żeby to już tam odpowiednie służby zbadały. Dziwnie się zaczyna ten rok, moi drodzy. Nie spodziewałem się czegoś takiego. No zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Gadałem właśnie z tą dziewczyną, która z tego filmu Konopskiego i zapytałem jej, gdzie oni się poznali. Z nią akurat gadał na Instagramie. Powinien zapytać o wiek. Powinien zapytać o wiek. Nie wiem, jak do tego doszło, że wysłał jej to zdjęcie. Ona dopiero po tym zdjęciu, tym feralnym, napisała mu, że jest rocznik 06 i wtedy on napisał: przepraszam, zazwyczaj proszę o dowód, ale teraz jakoś zapomniałem. No i tu kurwa odjebał, nie? Odjebał, bo dlaczego dziewczynie wysyła takie rzeczy, nie? Nie pytając o wiek. To działa bardzo na jego niekorzyść. Dziewczyna mówi, że później po tej już rozmowie go zablokowała. Teraz wam za chwilę to wrzucę tutaj, żebyście widzieli. I też wam powiem, bo wczoraj Leksiu był na High League'u, ale to zaraz wam opowiem tą historię. Odnośnie wczorajszego High League'u, no był Leksiu na tym High League'u. W momencie, kiedy wyszedł film Konopskiego, no to Leksiu wyszedł. Nie zdążyłem z nim pogadać, nie zdążyłem o nic zapytać, ale jeden z influencerów mi opowiadał, że był przy nim, gdy się dowiedział o tym, że to wyciekło i Leksiu się podobno zaczął trząść, ręce mu zaczęły się trząść, nie wiem, czy ze strachu, czy o co chodziło. I tylko powtarzał, że ja nie wiedziałem, że ona jest niepełnoletnia, nie wiedziałem, że ona jest niepełnoletnia. Teraz Leksiu nie odbiera telefonów, nie wiem, czy wyda jakieś oświadczenie, czy się odniesie jakoś do sprawy. No sprawa jest bardzo nieciekawa.
Pewnie się skończy. No właśnie o to chodzi, nie? Że dziewczyny te niepełnoletnie powinny mieć na tyle odwagi, żeby iść i zgłosić sprawę na policję, żeby policja to zbadała. Były już takie sytuacje w internecie, takie sprawy w internecie, że się dziewczyny nie zgłaszały i sprawa jakoś się rozchodziła po kościach, nie? I tak nie powinno być, żeby się takie sprawy rozchodziły po kościach, uważam. Mam nadzieję, że Konopski doprowadzi to do końca. Jestem ciekawy tego drugiego odcinka. Wtedy będziemy wiedzieli więcej. W ogóle odnośnie tego wysyłania tych kurwa, jak to nie wiem się mówi, nudesy. Ja rozumiem, że to robią ludzie, jak na przykład są w związku, nie? Że wysyłają sobie takie pikantne zdjęcia, albo jak jest jakaś zaawansowana już stopień relacji jakiejś, nie? Ale tak od razu, że poznajecie dziewczynę, piszecie z nią 2 dni i wysyłacie jej zdjęcie penisa, to jest dziwne, kurwa, zachowanie, wręcz trochę chore. Tego nie jestem w stanie zrozumieć. Nie wiem, ile było tych dziewczyn, ale no przynajmniej już tam na Tinderze 6-7 jest, więc sporawo. Jedna dziewczyna mi mówiła, że tam raptem 2 tygodnie pisali i już te zdjęcia dostawała. Dziwna sytuacja, chora trochę. Jak zanim się wyśle jakiejś dziewczynie nagie swoje zdjęcie, to wypada zapytać, czy ona w ogóle ma ochotę dostawać od nas takie zdjęcia. Tak mi się wydaje, że tak by wypadało przynajmniej. Jest również to, że jak dostajecie zdjęcie penisów od facetów i tego nie chcecie, to zakończcie błyskawicznie rozmowę. Po co dalej kontynuować tą gadkę? Po co? Zablokować i tyle, nie? A często w tych przypadkach było tak, że Leksiu coś wysłał, a te dziewczyny dalej z nim pisały. Po co? W jakim celu?